Nałogi to taka wersja uporczywego nawyku, która stała się szkodliwa dla ciała, umysłu i całego otoczenia. Mechanizm stojący jednak za nałogami i nawykami jest mniej więcej taki sam i można podobnymi metodami próbować się ich pozbyć, jeśli są uporczywe. Podobnie próbuję się rozprawić z prokrastynacją w moim kursie i książce Pożegnaj prokrastynację, którą gorąco polecam i zainteresowanym, by przestać odwlekać, odsyłam do pierwszego linku w opisie. A pierwsza rzecz, którą chciałbym dzisiaj przedstawić, to jeden. Zasada robienia niczego. Tak, niczego. Uzależnić się można od niemal wszystkiego, ale umówmy się, że najbardziej uzależniające są rzeczy takie, które bezpośrednio oddziałują na nasz mózg, a konkretnie na obszar odczuwania nagrody, niemal zalewając go dużymi dawkami dopaminy, hormonu odpowiedzialnego za poczucie satysfakcji. Co naturalnie powoduje wystrzał takiej dopaminy? No na liście znajdziemy na przykład seks, jedzenie, jedzenie słodkiego, poczucie zwycięstwa, poczucie wygranej, poczucie ulgi po silnym stresie czy napięciu. Poza tym mamy jeszcze wiele przyjemnych sytuacji, które stymulują produkcję dopaminy, ale ta powyższa lista wyczerpuje większość ciekawych uzależnień i ślepych uliczek, dziwnych nawyków, w jakie wpadamy. No jak to wygląda w praktyce, takie uproszczone wersje? Jemy pysznego fast fooda. Nasz poziom dopaminy wędruje w bardzo wysokie obszary. Po zjedzeniu smak mija, dopamina powoli opada w samoregulującym się systemie dużo poniżej średniej, no bo przed chwilą była na dużej górce. Czujemy się więc przybici, spowolnieni, czegoś nam brakuje w życiu. Dobrze by było jednak, by dopamina wróciła do normy, a nie tkwiła w dołku. No więc szukamy kolejnego uderzenia dopaminy, musimy wyjść z dołka. No więc deser, pyszne lody znowu powodują uderzenie dopaminy. Potem znowu następuje dołek, który albo przeczekamy, albo znowu czymś zapełnimy. Albo inny cykl, też uproszczony, ale tak samo ważny. Granie w gry komputerowe powoduje częste wyskoki dopaminy. Ich konstrukcja i mechanika dostarcza bardzo dużo szybkich odpowiedzi na nasze działania. Akcja, reakcja jest po prostu błyskawiczna, co regularnie nas syci, na przykład gry piłkarskie z serii FIFA, w których standardowy mecz trwa na przykład siedem minut. W trakcie tych siedmiu minut potrafi paść kilka bramek, mamy więc gola co minutę czy dwie. W realnym meczu bywa i, że w dziewięćdziesiąt minut wpadnie może jedna, może dwie bramki, a czasem jest i zero zero. Gra, by utrzymać naszą uwagę, musi dostarczyć nam bodźca za bodźcem dużo częściej i gęściej niż w rzeczywistości. Po zakończeniu gry wracamy do nudnego świata rzeczywistego i doświadczamy naturalnego dołka dopaminowego. No i czymś go trzeba zapchać. No więc co? Kierujemy swoje kroki do fast fooda. I tak w kółko. To są takie dwa banalne, proste opisy, mocno uproszczone, tego, jak ten mechanizm kołowy funkcjonuje. Dopamina, gdy jest w nadmiarze, jest po chwili kontrowana dołkiem w systemie, no więc po górce następuje dołek. I teraz w tym całym procesie bardzo ważne jest dla ciebie, żebyś wykrył moment, w którym wchodzisz w ten dołek. Bo to trochę jak na siłowni, gdy dobrze poćwiczysz, to w momencie, gdy masz zakwasy i ból mięśni, to jest moment z jednej strony nieprzyjemny, ale z drugiej strony to właśnie on wzmacnia i odbudowuje twoje mięśnie na nowy sposób. To jest szansa dla ciebie, że w momencie dołka zamiast szukać kolejnego bodźca, wdrożysz sobie zasadę robienia niczego z dużych liter. Dosłownie. Nie rób nic, pozwól temu przeminąć. Nie zajadaj tego tak jak ja, nawykowo robiłem to przez lata. Nie szukaj deserków albo odstreserów. Pozwól temu stanowi trochę pobyć. Ten stan często będzie przypominał taką poobiednią ospałość, taki kryzys, który najlepiej zaleczy drzemka. Albo takie ssanie, które najchętniej wypełniłoby coś słodkiego, albo no cokolwiek. To twoja szansa, by przełamać ten tworzący złe nałogi i złe nawyki proces i zbudować nowy. Zrobiłem coś przyjemnego, jestem nieco rozchwiany, muszę sobie dać parę godzin, by zwykła szara codzienność na powrót sprawiła mi satysfakcję. No bo wchodzimy w drugi krok, w drugi taki element tego całego mechanizmu, paradoksu bólu w szkodliwych nawykach. Uzależnienia i szkodliwe nawyki mają bardzo podchwytliwy proces wpływania na działania. Często osoba pod ich wpływem jest jak najbardziej świadoma, że ten problem ma, tylko co z tego? Porzucenie pewnych odruchów wydaje się wręcz niemożliwe, ale dzieje się też jedna bardzo specyficzna rzecz. Bo samo myślenie o rzuceniu nawyków, wyobrażanie sobie tego procesu jest nieprzyjemną myślą, za to myślenie o nagrodzie, jaka stoi za nawykiem, cokolwiek by to nie było, jest za to myślą przyjemną. Czyli paradoksalnie myśl o rzuceniu nawyku tu i teraz jest bolesna. Myśl o to, że w długiej perspektywie będzie miało to dobry wpływ, nie niesie żadnej ulgi. Tu i teraz realizacja konkretnego nawyku dostarcza konkretnej ulgi lub przyjemności, koi konkretną potrzebę organizmu lub daje dużo radości. Czyli mamy dwa momenty bólu. Pierwszy w momencie, gdy zakończymy robić rzecz, która dostarczała nam dopaminy, czyli ten dołek, spadek poniżej normy tego hormonu jest nieprzyjemny i bolesny. I drugi moment bólu wtedy, gdy myślimy o ograniczaniu nawyku. Czyli sama myśl o ograniczaniu jest bolesna, wydaje się racjonalna, ale powoduje podskórną irytację. W obu sytuacjach najlepszą strategią jest po prostu przeczekanie dołka. Organizm sam powinien się uregulować. Jeśli jednak zabrniemy w ten toksyczny cykl górki dołka i zakopywanie go natychmiast kolejną górką, to szybko zobojętniejemy i będziemy potrzebowali więcej dawek, by wywołać kolejną i kolejną górkę. Tak jest zarówno z używkami, narkotykami, jak i głupim cukrem, czy uzależnieniem od erotyki czy seksu.
W przypadkach skrajnych uzależnień dołek bywa tak wielki, że wymaga nawet hospitalizacji i lżejszego odstawienia nałogu. Po angielsku nazywa się to cold turkey, czyli rzucenie szkodliwego nawyku z dnia na dzień, co ten zimny indyk w cudzysłowie ma sugerować. Uczucie chłodu, drgawki, jak u osoby poważnie uzależnionej. Dyskomfort odstawienia oraz dyskomfort myśli o tym, by nie wrócić do nawyku, to po prostu sygnał organizmu, że powoli wracamy do znacznie zdrowszej normy. Gdy czujemy ból w takiej sytuacji, paradoksalnie najlepiej nie robić nic. Niezłym ćwiczeniem takiej samokontroli jest próba niereagowania na swędzenie na plecach czy nogach. Przeminie. Ten ból to jak zakwasy na siłowni, trwa regeneracja, z której wyjdziesz po prostu silniejszy, ale musisz poczekać. No i trzecia rzecz. Nic nie oznacza tak naprawdę zupełnie niczego. No bo pomówmy jeszcze o tym robieniu niczego z dużych liter. Tak po prawdzie możesz i powinieneś coś robić, na przykład chociaż oddychać. Chodzi mi o czynności błahe, bez żadnej istotnej wagi. Niech to będzie mały spacer, albo siedzenie i sesja medytacji z kontrolą oddechu, albo przeczytanie ciekawego rozdziału książki, coś, co pozwoli nam się odrobinę wyłączyć, odciągnie nieco uwagę od bólu. Na co jednak uważaj, to czynności pasywne zaprojektowane tak, by wywołać kolejne uderzenie dopaminy. To znaczy, robiąc nic, nie uciekaj do telefonu czy telewizji, nie uciekaj do gier, seriali. Wpadniesz z deszczu pod rynnę. A chodzi nam właśnie o to, byś się wyciszył. To nic musi po prostu zakładać brak bodźców dopaminowych. Wtedy osiągniesz taki błogi stan resetu, gdzie normalne, codzienne czynności będą dostarczały ci normalnej, codziennej, może nie jakiejś wielkiej frajdy, ale będziesz ją czuł, nie będziesz totalnie znieczulony na takie małe, drobne bodźce. No bo o to chodzi. Jeśli zarzucisz się bodźcami, zasypiesz się ciągłą dopaminą, ciągłym dostarczaniem, nieważne skąd, to taka codzienność będzie po prostu szara i nieprzyjemna i będziesz ciągle w dołku, dopóki sobie nie zarzucisz kolejnej dawki dopaminy. Więc pamiętaj o tym całym cyklu, pamiętaj, by nauczyć się samokontroli i robienia niczego. To jest najważniejsza lekcja dzisiaj, by umieć robić nic, kiedy jesteśmy w dołku i przeczekać pewne kryzysy, bo tylko w taki sposób jesteśmy w stanie wyjść na prostą. No ja dziękuję za twój czas, no i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.